Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, i owszem, miałem ostatnio nie nagrywać, ale miałem też nie jeść ciastek i nie będę ich jadł, ale od poniedziałku. Chcąc być wiernym mojemu postanowieniu o tym, by nagrywać rzadziej i krócej, już Państwu przypomnę może o co chodzi. Chodzi o to, że ciągle miałem jakieś takie dziwne bóle gardła, krtani, taki jakby lekki stan zapalny. Nie miałem pojęcia, skąd to jest. Ale potem sobie przypomniałem, że co najmniej godzinę dziennie oddycham ustami, żeby mówić, żeby nie było o takiego wdychania nosem. I być może to jest przyczyną. Zmniejszyłem ilość oddechów ustami, zmniejszyłem ilość mówienia i faktycznie nie czuję tego, ale akurat jest piękna pogoda, więc to też może być przyczyna. Muszę to po prostu sprawdzić. Właśnie dlatego ta audycja będzie krótka, ale mam nadzieję, że będzie też wysokokaloryczna. Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj mm, zadać Państwu i sobie pytanie. Ja na te pytanie nie mogę odpowiedzieć. Nie mam do tego żadnych ani umiejętności, ani wykształcenia, ale chciałbym, żebyśmy sobie tak na logikę porozmawiali. Czy głuche albo mocno niedosłyszące dziewczyny, kobiety, powinny prowadzić auta? Mowa też jest o mężczyznach, czyli może zróbmy tak, czy głuche, głuchonieme albo niedosłyszące osoby powinny prowadzić samochody w Polsce? Chciałbym Państwu powiedzieć, co sprowokowało mnie do zadania tego pytania, więc powiem Państwu ten ciąg przyczynowy, skutkowy, przyczynowo-skutkowy. Skutkowy. <laughs> um, oglądałem teledysk pani Sarsy. Ja zaraz Państwu wszystko powiem, żeby było jak na spowiedzi świętej, trzeba wszystko ładnie mówić. Sarsa, piosenka Zakryj, dokładnie prawie sprzed roku, gdzie wystąpiła taka bardzo emocjonalna pani ruda z gęstymi włosami, a ja gęste włosy lubię, jak Państwo zapewne wiedzą, albo i nie wiedzą, teraz już na pewno wszyscy z Państwa wiedzą. Zszedłem sobie na dół, tutaj e, przy tym teledysku na YouTube i zobaczyłem, że pani ta, która wystąpiła w teledysku, która po prostu mnie zainteresowała, nie będę Państwa zawsze jakieś daję komentarze, mało śmieszne bądź przeważnie mało śmieszne, ale e, nie jest w moim typie, ale mnie zainteresowała, bo jest bardzo emocjonalna. Pani ta nazywa się, jest to aktorka, tłumacz języka migowego, pani IwonaCichosz. Był też podany profil facebookowy. Przeglądałem pani prof, profil pani Iwony. Muszę Państwu powiedzieć, że Ze swojej strony życzę pani Iwonie wszystkiego najlepszego, odzyskania zdrowia, dużo radości z życia i cieszenia się życiem, bo to musi być coś strasznego. Nie wiem też do końca, czy pani Iwona jest w pełni osobą głuchoniemą, czy niedosłyszącą. Troszkę tak poglądałem ten profil i do końca nie wiem, nie ma to zbyt dużego znaczenia. Natomiast zwróciłem uwagę na jeden post. Ja go Państwu przeczytam. To jest post z jedenastego maja. Nie wiem, czy będę potrafił dać linka do tego akurat posta. Nie wiem, jak to się na Facebooku robi. Przeczytam go Państwu. Kiedy miałem przyjemność testować Toyotkę od Toyota Radość, jedna z Was, głucha dziewczyna, mnie zapytała, jak dostałaś prawo jazdy pomimo ubytku słuchu? Zaskoczyło mnie to totalnie i powiedziałam jej, że nie rozumiem, o co jej chodzi. Napisała, że bardzo chciała zrobić prawo jazdy, ale ludzie dookoła nie wmawiali jej, że nie może auta prowadzić, bo jest głucha. Poruszyło mnie to bardzo. Przypominam, ta pani jest bardzo emocjonalna. Zawsze mnie mm, takie bardzo emocjonalne kobiety e, interesowały. Po prostu byłem ciekawy ich. I powiem Państwu, że to jest naprawdę takie dosyć fajne, jak kobieta jest młoda, atrakcyjna, ale jak już jest starsza wiekiem, to ta emocjonalność, przynajmniej ja taką miałem możliwość zobaczenia, no przeradza się w coś koszmarnego. Ale to podkreślam, to proszę tego nie wiązać. To są moje takie pierdy niezwiązane z tym. W ogóle nie powinienem o tym mówić, przepraszam. Czytam dalej. Po prostu mnie fascynuje taka emocjonalność bardzo głęboka u kobiet. Ona wydaje się, że jest bardzo kobieca. I dlatego właśnie zawsze mnie interesują takie kobiety. Czytam dalej. Poruszyło mnie to bardzo i napisałam jej, że to bzdura. Słuch nie jest przeszkodą w prowadzeniu auta. Żeby prowadzić, trzeba widzieć, a ten zmysł my głusi posiadamy. Wzrok u głuchych jest bardziej rozwinięty niż u słyszących. Nie wiem, czy to dobre słowo. Chodzi o to, że głusi mają szersze pole widzenia, są bardziej spostrzegawczy. Nie, pani Iwono, nie mają szerszego pola widzenia. Natomiast tak, są bardziej spostrzegawczy, gdy człowiek traci jeden zmysł, inne się wyostrzają. To jest prawda. Wynika to z faktu, iż na co dzień używamy kanału wzrokowego do komunikacji, ale tu nie dam głowy za to, za, za te szersze pole widzenia. Może faktycznie coś cholera się dzieje, ale nie wiem, raczej wątpię, ale, ale nie wiem, więc nie będę się mądrzył. Podczas jazdy widzą sytuację na ulicy. Jeśli karetka jedzie, to widzimy, że samochody inaczej się zachowują niż normalnie, czyli jadą na pobocze. A jak nie ma samochodów żadnych i jest tylko jednopasmowa droga i głucha kobieta akurat nie spojrzy w lusterko, bo na przykład jest kiepska droga, jest skoncentrowana. No dobra, lećmy dalej. Zerkamy wtedy w lusterka i widzimy, że karetka jedzie.
A jakby w tej karetce była mama, albo tata, albo dziecko nasze umierają. Dobra, nieważne. To jest kolejny stereotyp, że głusi auta nie mogą prowadzić. Smuci mnie bardzo fakt, że wiele głuchych w Polsce nie może wykonywać zawodu związane z pojazdem, jak na przykład jazda tirem. Matko Boska Częstochowska. Dobra, czytam dalej. Czy chociażby pojazdem w magazynie. Jezus Pasji Chryste. To jest z tych książek chyba pana Komudy, to jest Pasji Chryste. Pana Komudy czy Pilipiaka, już nie pamiętam. Obaj są bardzo dobrymi pisarzami. Za granicą w niektórych krajach jest to dozwolone. No właśnie, w niektórych. Pytanie w których. Niestety nie u nas. Także dziś kolejna dawka wiedzy dla Was. Brak słuchu absolutnie nie jest przeszkodą do zdobycia prawa jazdy. Tutaj mamy zdjęcie pani Iwony testującej samochody Toyoty. Dobra, tutaj pisze jakiś pan, że jest kierowcą zawodowym, ale nie pisze, czy jest głuchy. Aha. Dobra, tu pisze pan Mateusz. Od miesiąca posiadam prawo jazdy C. Jest to kategoria dla pojazdów samochodowych powyżej trzy i pół tony z przyczepą. Teraz jeszcze czekam na kartę kierowcy. Jak dostanę, wtedy mogę już za-, za-, zacząć szukać pracę jako kierowca zawodowy. I zapomniałem dodać, że jest, również jestem głuchy. Eee, w czym ma problem lekarz medycyny pracy? Szukam pracy i pokażę, że posiadam aktualne uprawnienia do pracy kierowcy zawodowego. Nie widzę przeciwwskazań, bo ktoś mu napisał, że lekarz nie dopuści. Eee, zobacz więcej komentarzy. Głusi nieraz są lepszymi kierowcami. Dobrze, szanowni państwo, ja oczywiście wstawię linki. Teraz chciałbym ja coś od siebie powiedzieć. Bardzo współczuję osobom, które są niepełnosprawne. Bardzo. Nawet państwo nie wiecie, jak bardzo. Dlatego, że jak byłem młodym chłopcem, niestety no, spotkała mnie taka tragedia, że mój dziadzio ukochany spadł z drabiny, złamał sobie kręgosłup szyjny i przez trzy miesiące codziennie, szkoła, nie szkoła, święta, nie święta, jeździłem do niego w Konstancinie, widząc codziennie śmierć ukochanego człowieka. Było to dla mnie bardzo traumatyczne zdarzenie. To raz. Dwa, ponieważ to się działo na Ojomie, widziałem wielu ludzi, tam było, nie wiem, już nie pamiętam, z sześciu ludzi? Może więcej. Widziałem nieprawdopodobne wręcz tragedie. Mało tego, słyszałem o nieprawdopodobnych wręcz tragediach. Jedną z takich, o których Państwu pisałem, chyba było to, że chłopak się żenił, zasuwał na dwa etaty, coś tam było chyba, że w piekarni pracował, obcięło mu nogi w wypadku, obcięli mu nogi, gdzie, nie wiem, czy się zakleszczyło, czy coś, no wiadomo, że człowiek Nie będzie dopytywał. A dlaczego pracował? Bo się żenił i sobie dziewczyna zażyczyła jakiś, nie wiem, czy, nie wiem, czy brylant, czy coś na brylant, to by pewnie nie zarobił, zwłaszcza w tamtych czasach, kiedy Polacy pracowali za miskę ryżu, bo teraz za dwie miski ryżu. Wtedy było za miskę ryżu. I jak było coś o pensji minimalnej, czy coś, żeby te zagraniczne firmy wysysające miliardy, no to dwieście tysięcy korwinowców i Korwin się zapluwał w telewizji, że nie wolno, nie wolno, bo gospodarka nigdzie nie upadła, ale tu miała upaść. No wyssali nas pięknie przez te lata. Polacy nie kupowali mieszkań, rujnowali się, biorąc pożyczki, po prostu na takie zwykłe życiowe zakupy rzeczy. Dobra, mniejsza z tym. Krótko mówiąc, chciał dla księżniczki zarobić i no niestety księżniczka go po amputacji nóg rzuciła. No, typowe, typowe historie, typowe historie ludzi na dnie, pod mostem. Tracisz zdrowie, tracisz związek. Szanowni Państwo, napatrzyłem się, dlatego bardzo, bardzo współczuję takim ludziom. Sam się zresztą tego boję. Uważam, jestem zdania, że jakbym miał być kaleką, to... Znaczy pewnie gdyby to się stało, to bym chciał żyć, ale teraz to nie chciałbym żyć i wolałbym umrzeć, bo widziałem, jak to wygląda z tym życiem, dlatego proszę mnie nie oskarżać o to, że ja jakiś jestem śmieszek czy coś, jestem bardzo daleki od tego, to jest dla mnie bardzo poważny temat, zwłaszcza że w ostatnich tygodniach w sumie dziadek już, już go tu nie było, był w jakichś innych światach. Nie wiem, czy mu w sumie nie pomogli zejść i to w sumie powinni to zrobić dużo wcześniej. Nie wiem, po co się trzyma przy życiu sześćdziesięciokilkuletniego mężczyznę, który nie ma najmniejszych szans, chociaż to było dwadzieścia lat temu, ponad dwadzieścia lat temu, najmniejszych szans powrotu do życia. Nie wiem, po co się tak ludzi męczy. Nie wiem, to jest coś strasznego, psa się usypia w takich sytuacjach, człowieka się trzyma. To są olbrzymie koszty, tymczasem ja bym nie chciał, żeby mnie tak trzymali. Dzieci są, trzeba w dzieci wszystko inwestować, szanowni państwo. Dzieci są najważniejsze. Operować, yy, robić protezy, to, to trzeba, w dzieci trzeba inwestować, a nie w starych ludzi, kiedy już wiadomo, że nic z tego nie będzie. Dzieci są najważniejsze. Wracając do tematu, hmm, wracając, dla mnie to było coś strasznego, po prostu było dla mnie przerażające doświadczenie, często płakałem. Pamiętam, jak się modliłem jako młody chłopiec do Boga, dawałem jakieś pieniądze, miałem oszczędność, wszystko zanosiłem do kościoła, modliłem się, klękałem przed obrazami, które miały uzdrowić mojego dziadka, które było obsrywane przez muchy. No, ta aura świętości nie potrafiła ich ochronić, nie potrafiła te, też ochronić dzieci gwałconych przez księży. Natomiast obrazki, i, czyli symbole prowadzące nasz umysł ku Bogu, nie potrafiły uzdrowić mojego dziadka. Ale Czy to przypadek, czy nie. Sam słyszałem takie słowa, że czegoś takiego jeszcze nie widzieli, tak? To w ogóle powinien umrzeć w pierwszym tygodniu, bo zrobili operację, spieprzyli. Już po tym tylko ruszał szyją, jeszcze wcześniej miał bark ruchomy. Po operacji już mu spieprzyli wszystko. Nie wiadomo, nikt nie wie, dlaczego tak długo żył. Po prostu witalność, której nie widzieli u młodych, silnych mężczyzn. To jest, mówią, nierealne. Może te modlitwy wcale dziadkowi nie pomogły, tylko przedłużyły jego agonię. Coś nieprawdopodobnego. To jest taki też wisienka na torcie, że jakby dziadek miał mieszkanie, mieszkanie było jakby dla mnie, ale był też wujek Hulaka, była też jego córka. To nie jest zła dziewczyna, tak, tylko ona nie przyjeżdżała tego dziadka, nie odwiedzała, w ogóle z nim nie utrzymywała kontaktów żadnych. W szpitalu go ani razu nie odwiedziła i chapnęli mi mieszkanie. Tam był duży majątek, miałbym samochód pewnie nowy, dziadek kompletował zegarki złote z Rosji, różne takie, dziadek miał dryg do tego i wszystko, wszystko zostało chapnięte, dlatego zawsze Państwu mówię, nie żałujcie stu tam paru złotych, czy ile to kosztuje, już nie pamiętam, w sklepie jest poradnik spadkowy, jest też poradnik rozwodowy, poradnik lokatora i właściciela. Gdybym wtedy przeczytał ten poradnik spadkowy, to inaczej moje życie by wyglądało. Niestety nie miałem tej wiedzy, klepano nas po plecach, klepał nas po plecach, wujek tak obiecywał. Minęły trzy lata od zachówku, chociaż żeby mieć dwadzieścia pięć procent chałupy, to, to już zerwał z nami kontakt, bo to tylko do trzech lat było. To jest po prostu coś niesamowitego, jak ludzie dla pieniędzy mogą, e, mogą po prostu no, straszne rzeczy zrobić. Ale dużo się tym nie cieszył, tym co zabrał, przyszły do niego ciężkie choroby, umarł w męczarniach. Ja tego mu absolutnie nie życzę, tylko mówię, no tak się stało, tak? Kurwa, gdziekolwiek we wstecz spojrzę pamięcią, to wszędzie mam jakieś kurde ból, cierpienie, rozpacz. Coś strasznego, ale moje życie wygląda dużo, dużo lepiej, ale to jest praca, praca. Gdybym nie pracował, nie zmieniał realnie swojego życia, to by nic nie było, to by da- dalej była rozpacz i cierpienie. Da się z tego wyjść, da się zupełnie zmienić spojrzenie na świat. Nadal jest dużo lęku i tak dalej, ale, ale to w porównaniu do tamtego to pikuś, pan pikuś, jak się mówi. Tak więc, no po co to mówię? Po to, żeby było jasne, że ja bardzo poważnie podchodzę i broń Boże, broń Panie dobry Boże, sobie żartów nie robię. Natomiast chcę jakby powiedzieć, że tak na szybko, bo jeśli ktoś z Państwa się na tym zna, ktoś z Państwa ma wykształcenie w tym kierunku i przekona mnie w komentarzu, to ja natychmiast zmienię zdanie, bo ja nie mam problemu, tylko chodzi o to, żeby mnie ktoś przekonał. Ja na ten czas jestem zdania, że osoby może niedosłyszące z aparatami mogłyby mm, kierować autami. Natomiast osoby zupełnie głuche absolutnie nie powinny kierować autami. A to, co w ogóle tam było napisane, że tirami czy coś, to w ogóle nie ma mowy. Ja Państwu powiem dlaczego. Tak jak Państwu wspominałem, ta pani mówiła, że widzą karetkę, rozpoznają po tym, że inne samochody się rozstępują, a jak będzie mała droga polna, a jak będzie lusterko przekrzywione, a jak pani nie będzie patrzyła w lusterko, to co wtedy? Nie słychać sygnału dźwiękowego, co wtedy? Co wtedy, kiedy pani będzie jechała i będzie wystrzał z opony? I tak dziwnie zafaluje samochodem, przecież ta pani może uznać, że wpadła w jakąś kolejnę. A powie, o zaraz nie wyjada, a tu trzasnęła opona przy dużej prędkości. Co będzie, jak coś walnie w samochodzie? Hałas to jest bardzo ważne źródło informacji w samochodzie mówiące, że coś się stało. Co będzie, nie wiem, no możemy też, proszę Państwa, żeby były głosy na nie i na tak. W ogóle powiem Państwu, jeśli chodzi o jazdę tirem. Wyobraźcie sobie, nie wiem, trzydzieści ton tir z naczepą, nie wiem, dwadzieścia ton, no nie, może przesadziłem, nie wiem jak to się liczy. dwadzieścia trzydzieści ton. Przecież jak ten tir przejedzie po czymś, to ten człowiek tego nie poczuje. A hałasu nie usłyszy, bo jest głuchy. Przecież często kierowca tira nie widzi, co się dzieje, jak zakręca. Wie, w ogóle dla mnie to jest nienormalne. Jak kierowca bez jednego zmysłu, ludzie, to nie są żarty. dwadzieścia trzydzieści ton sprzęt, to po prostu pojedzie po samochodach, tam kilka rodzin może być sprasowanych jak konserwa. To nie są żarty. No dalej sobie pomyślmy o, o tym w samochodzie. No co się może w tym samochodzie stać z osobą głuchą? Ludzie często w samochodzie, czy w stresie, czy o czymś myślą, nie są skoncentrowani. Mogą na przykład nie słyszeć wycia silnika, że jadą na dwójce siedemdziesiąt na godzinę i za chwilę jebnie silnik, bo się przegrzeje, tak? No, wymyślajmy dalej, co się może stać. No, co może takiego w samochodzie się stać, że, yy, że osoba głucha tego nie zauważy, będzie to niebezpieczne. No akurat mi nie przychodzi do głowy nic, no jakieś może małe pipidówy, gdzie ktoś krzyczy czy coś po ciemku. No dla mnie, ja pod, wychodzę z takiego założenia, że samochód to jest tak naprawdę pocisk. Teraz nawet małe samochody, pani tam um, Iwona jeździła Yarisem, on waży około tony. Corolla tony dwieście. I teraz jak to jest rozpędzone, to jest po prostu pocisk, który może kogoś zabić, okaleczyć. Ja uważam, że jeśli chodzi o jazdę autami, tu nie ma przebacz, że ktoś, oj, bo on jest biedny, bo mu się coś stało i on też by chciał. To tak nie, to tak nie powinno działać. Są autobusy, są taksówki, może ktoś znajomy wozić, może chłopak panią Iwonę wozić, dlatego że na drogach ginie straszna ilość ludzi. Jeszcze w Polsce, jeszcze tego potrzeba, żeby głusi kierowali. Yy, Nie wiem, no mamy takie piractwo drogowe, po prostu ludzie tak chamsko łamią przepisy, jest taka agresja drogowa, no nawet dla dobra tych ludzi głuchych, tak? Że ktoś trąbi jak wściekły, tak, no to jest najpierw trąbi, później wjedzie w ciebie tak jakiś szeryf na drodze, bo jest wściekły, bo w furię wpadł. Nie potrafię teraz wymyślić, bo po prostu wpadłem na ten pomysł przed chwilką i tak bez zastanowienia to nagrałem w sumie. Ale zapraszam Państwa do dyskusji. Czy chcielibyście, żeby na drodze, po której jeździcie, jeździły na przykład tirami, dostawczakami osoby, które, które was nie usłyszą, nie usłyszą waszego klaksonu, no po prostu nie usłyszą hałasu, nie usłyszą hałasu wypadku, strasznego huku, tak, bo nie będą go słyszały. A jak nie spojrzą akurat w jakieś lusterko, to nie będą go widziały. Więc zapraszam Państwa do dyskusji. Jeśli ktoś z Państwa sensownie mi wytłumaczy, że głusi jednak powinni jeździć autami, to ja zmienię zdanie, nie mam z tym najmniejszego problemu. Tylko że na ten tu i teraz czas wydaje mi się, że nie powinni głusi, głuche osoby jeździć autami, a pewnie jak jacyś mizogini, a my tutaj na forum bracia samcy kropka p l feministycznym walczymy z mizoginią, to trzeba sobie powiedzieć, pewnie powiedzą, że no kobiety nie powinny jeździć, to tu jeszcze głuche kobiety jeździć. No ale to my takich y, nie szanujemy wypowiedzi, dlatego zapraszam Państwa do dyskusji. Dzisiaj chyba wyjątkowo wstawię tę audycję na YouTube, no jeszcze zobaczę, albo na Samiec T V. Także szanowni Państwo, zapraszam, przypominam, że jest czteropak, Kobietopedia, Brudna Gra, poradnik rozwodowy i co tam jeszcze było, jak zabezpieczyć pieniądze przed fiskusem, gangsterami i ukochaną myszką, która w sądzie już taka wcale ukochana nie jest. Można oszczędzić sto pięćdziesiąt sześć złotych i zapraszam Państwa na mój nowy kanał Marek Gra w Grę. Linki będą pod spodem, gdzie będzie sobie można pooglądać, jak gram sobie w gry. I wiadomo, że ten kanał, ja często mówię jakieś rzeczy, więc to jest takie przedłużenie audycji. Czasem jakieś poruszam tematy, a można też po, popatrzeć, jak odnoszę systematycznie moralne zwycięstwa, bo normalnych to no nie odnoszę, tak? Ale moralne jak najbardziej. Z Panem Dobrym Bogiem, jeśli istnieje, chłop w dom, Bóg w dom. I życzę wszystkim tym osobom, o których powiedziałem, żeby zdarzył się nawet cud w ich życiu albo cud w postaci nowoczesnych technologii, żeby te osoby powróciły do świata słyszących, chociaż czasami jak się słyszy, jak ludzie brzydko się wyrażają o bliźnich, to czasami się nawet zazdrości takim głuchoniemym. Ja czasami jak patrzę na posty, to zazdroszczę niewidomym. No ale tfu, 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 odpukać, wmalowane, no ale już dawno malowane, więc farba już jest słaba. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłego weekendu, cześć.